Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w środę 24 tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza czytamy fragment, w którym to Pan Jezus wypomina uczonym w piśmie i faryzeuszom, wypomina ludziom, że nieważne, co człowiek robi, czy robi źle, czy robi dobrze, zawsze, zawsze się im to nie podoba. Czyli moglibyśmy stwierdzić, że to powiedzenie polskie, które często mówimy sobie, że jeszcze się nie urodził taki, który by wszystkim dogodził, wpisuje się w dzisiejszą Ewangelię, bo zobaczcie, że Jezus mówi tak. Był Jan, który nie jadł i nie pił, a wy mówiliście, że zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a wy mówicie, że żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. Zobaczcie, że ten fragment Ewangelii ukazuje, że rzeczywiście w życiu może być tak, że niezależnie czy człowiek robi dobrze, czy źle, nam się to nie podoba. Choć faryzeusze uczeni w piśmie widzieli, że Jezus czyni cuda, uzdrawia, wskrzesza, to jednak nie podobało im się to, bo nie robił tak jak oni. Mianowicie Jezus patrzy przez pryzmat serca, patrzy przez pryzmat dobra człowieka, a uczeni w piśmie patrzyli przez pryzmat własnego ja, mojego widzimisię, mojego własnego interesu. Kochani, do której postawy jest nam w życiu bliżej? Właśnie Jezusa, który kocha i chce, aby wszyscy osiągnęli zbawienie, czyli kocha i obdarza miłością i chce dla wszystkich dobrze, czy może właśnie bliżej jest nam uczonych w piśmie i faryzeuszy, którzy chcą jak najwięcej osiągnąć dla siebie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej środy, pozdrawiam z Panem Bogiem.